Piątku o tej porze zapraszamy Państwa również na przeróżne wydarzenia, ale zwykle są to koncerty, warsztaty, festyny, dożynki również teraz. A powód, dla którego moja dzisiejsza gościni przyszła do naszego studia na dachu, jest bardzo, bardzo wyjątkowy i na takie wydarzenie jeszcze nie mieliśmy okazji Państwa w województwie lubuskim zapraszać. Już wszystko tłumaczymy. Mirella Bornikowska, Fundacja STOMAlife. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Fundacja zaprasza na zwiedzenie Grubasa trzy D, czyli wielkoformatowego modelu jelita grubego. Cóż to za happening?
Dzień dobry. Dostałam informację, że dużo mówię, ale pozwoli pani, <laughs> pani redaktor, że chociaż jedno zdanie wstępu. Występuję tutaj jako przedstawicielka Fundacji STOMAlife, nazwa nieprzypadkowa, bo obszar naszego działania to przede wszystkim pomoc osobom z wyłonioną stomią jelitową. To bardzo mocno chciałam podkreślić. Projekt Jelito trzy D, z powodu którego jakby tu jestem, to jest tylko jedna z naszych akcji, z naszych projektów, których jest po prostu bardzo dużo. Tylko powiem, że się spotkałyśmy przy lekcji, jak Tomek został torbaczem. Wtedy nie wiedziałam, że będę nagrywana przez panią w bibliotece, gdzie mnie po prostu zaproszono na taką lekcję.
Dobrze, ale powiedzmy o tym, co, co przed nami.
I już teraz mówię, mówię o jelicie, tak? Jest to dość nowy projekt, nasz autorski, fundacyjny, który polega na zbudowaniu, wykreowaniu jelita w ogromnych wymiarach, trzynaście metrów długie, dwa i pół wysokie i trzy metry szerokie.
Czyli takie, że można wejść,
Taki grubas, tak, troszkę może żartobliwie powiem, że niektóre dzieci na naszych eventach myślą, że to jest zamek do skakania, więc nasi wolontariusze, ubrałam się w mundurek <laughs> mimo temperatury, mam tutaj koszulkę wolontariusza Fundacji STOMAlife.
bo tak wygląda.
Nasi przeszkoleni wolontariusze są na wszystkich takich eventach i po prostu pomagają jakby zwiedzić. Na czym to polega? Jest to po prostu model jelita, w którym wchodzimy do środka. Oczywiście są żarty, z której strony wchodzimy, z której wychodzimy, <laughs> więc powiem, że ani przełyku, ani odbytu tam nie ma. Jest to po prostu fragment jelita grubego, ale co najważniejsze, w środku zaprezentowane jest dziesięć stanów tego jelita, dziewięć chorobowych i ostatnie na do widzenia zdrowe jelito. Czyli we współpracy z profesorem Banasiewiczem, słynnym proktologiem, który jest w Radzie Programowej Medycznej naszej fundacji, po prostu zostało to opracowane, że w środku widzimy, jak wygląda rak jelita grubego, jak wyglądają uchyłki, jak wyglądają polipy, jak wygl- czym różni się choroba Leśniowskiego Crohna od wrzodziejącego zapalenia jelita grubego na przykład, tak? Powiem, że na początku jest szok, ludzie podchodzą do tego z żartem, ale powoli poważnieją. Staramy się wszystko, co robić, robić bardzo profesjonalnie, więc nie jest to stricte zwiedzanie, tylko mamy kod Q R i dziesięciopunktowy test, z czterema możliwymi odpowiedziami i każdy, kto wchodzi do tego jelita, sobie skanuje ten, ten kod i po prostu przy pierwszej stacji widzi cztery możliwe odpowiedzi do wyboru i stoi na przykład przy wizualizacji raka. Klika jedną z tych odpowiedzi, przechodzi do samego końca. Na końcu dowiaduje się na przykład, że zdobył siedem punktów na dziesięć i co bardzo chcę podkreślić, żartobliwie możemy powiedzieć, że ta osoba sobie sama robi kolonoskopię.
Trochę tak. I do tego chcecie zachęcić.
Samemu, samemu można sobie zbadać piersi, natomiast kolonoskopię nikt sobie sam nie zrobi.
Jasne. Powiedzmy, gdzie Grubas trzy D stanie, bo będą dwie takie okazje, pierwsza już w sobotę.
Tak, powiem, że pierwsza już była w gminie Lubiszyn, czyli już na terenie województwa lubuskiego byliśmy zaproszeni przez G O P S w Lubiszynie.
To był debiut Jelita.
Piękna, piękna impreza była. W najbliższą sobotę jesteśmy, proszę Państwa, na Dożynkach w Starym Polichnie i tutaj chcę jakby podkreślić, że zaprosili, zaprosiła nas Wojewódzka Rada Kobiet, jeśli dobrze pamiętam nazwę, tak? Czyli współpracujemy jakby z innymi tutaj podmiotami takimi pomagającymi ludziom.
Tak.
A pierwsza okazja, a druga tydzień później w Parku Róż ogromny prozdrowotny festyn pod auspicjami marszałka województwa lubuskiego, gdzie tych podmiotów pokazujących, że warto zdrowo żyć, będzie bardzo dużo, w tym my.
To pierwsza okazja.
Także na obie te imprezy bardzo serdecznie zapraszamy.
Wszystko jest bezpłatne i chcecie pomóc tym, którzy być może mają jakieś obawy, a może trochę się przekonają, że jednak no warto tam oddać się w dobre ręce i zobaczyć, co tam w środku w brzuchu jest.
A, absolutnie tak. Powiedziała Pani, że wszystko jest bezpłatne i to też jest bardzo ważna informacja, bo ja jestem przedstawicielką województwa lubuskiego, ale jelito praktycznie nie śpi i każdy weekend ma zajęty.
Jelito nie śpi. Mirela Bornikowska, Fundacja STOMAlife. Bardzo dziękuję za wizytę.
Bardzo dziękuję.